Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym teście. Trafił się ultra ciepły dzień. Nie wiadomo skąd, nie wiadomo dlaczego, ale cieszmy się, że ten dzień jest. A ja siedzę za kierownicą samochodu, który już u mnie na blogu i na moim kanale był, a mianowicie Renault Clio piątej generacji, czyli najnowsza wersja Cliówki. Z tym, że to auto było w innej specyfikacji, w sensie układu napędowego. Teraz trafiło do mnie Clio hybrydowe, czyli Clio tak zwane E-TECH. Zapraszam do testu. Słuchajcie, hybrydowego Clio nie będę pokazywał w sposób znaczący, ponieważ z zewnątrz w sensie i w środku, ponieważ to wszystko już doskonale znamy. Ja ten samochód prezentowałem na kanale. Oczywiście w tym przypadku mamy inną konfigurację. Wersja wyposażenia co prawda jest ta sama, ponieważ jest to wersja Intens. Bogato wyposażona, trzeba przyznać. Inne mamy felgi, trochę mniejsze. Inny lakier nadwozia, niebieski Celadon, czy Celadon, nie wiem dokładnie jak to się czyta. W każdym razie, no, zwracający uwagę, lakier nadwozia, który tak naprawdę promował hybrydowe Clio i moim zdaniem jest to wybór, który może się podobać kobietom. Nie wiem, panie zapraszam do wyrażania opinii. W tym przypadku mamy również chromowane wstawki w części bocznej. Pierwsza informacja, że jest to hybrydowe Clio, to mamy tutaj na słupku B i w części tylnej na klapie bagażnika również mamy oznaczenie E-TECH Hybrid. Co prawda ten napis powinien być chyba niebieski, ale już nie jest. Egzemplarz, który dostałem do testu, jak na samochód prasowy, oczywiście auto szaleje w kwestii centralnego zamka. Jak na egzemplarz prasowy przebieg jest całkiem spory, ponieważ to jest ponad 16, prawie już teraz 17 tysięcy kilometrów. Natomiast dlaczego otwieram bagażnik? Otwieram bagażnik, ponieważ nie zwracajcie uwagi na rzeczy, ponieważ hybrydowe Clio ma mniejszy bagażnik. W tym przypadku to jest 300 litrów w standardowym ustawieniu czy położeniu kanapy, co umówmy się i tak nie jest złą wartością. Jest to wartość całkiem przyzwoita.
Wiecie co? Do tyłu wsiadać generalnie nie będę, bo tutaj to wszystko jest to samo, co było, ale pokażę Wam, jak to auto jest w tym przypadku wyspecyfikowane, bo mamy takie białe, jasne wstawki. Mamy inną tapicerkę. Zobaczcie, oczywiście to wszystko będzie również na sesji zdjęciowej dołączonej do testu. I w hybrydowym Clio, akurat w tym egzemplarzu, mamy kilka pomarańczowych wstawek we wnętrzu. Mamy przy lewarku skrzyni biegów napis E-TECH. Także tak to wygląda. Pod kątem wyposażenia jest tutaj równie bogato jak w egzemplarzu, który już Wam wcześniej prezentowałem, z tym, że wtedy było to Clio czysto benzynowe z większymi felgami, również w niebieskim lakierze nadwozia, ale to był niebieski Iron. Tyle z zewnątrz. Zaproszę Was do krótkiej przejażdżki. Oczywiście, żeby nie być gołosłownym, link do poprzedniego testu zamieszczę gdzieś tutaj na górze. Podlinkuję test tamtego egzemplarza Clio. Wybaczcie dmuchawę klimatyzacji, ale na zewnątrz jest 30, nie da się inaczej. Natomiast zanim jeszcze ruszymy, chciałbym wrócić do tematu, czy bardziej do testu hybrydowego Megane Grand Tour, które pojawiło się u mnie na kanale, ponieważ mam takie wrażenie, że do konstrukcji całego układu hybrydowego nie podszedłem i nie wyjaśniłem tego należycie odpowiednio i tak jak to w rzeczywistości wygląda. Bo tak naprawdę musimy wiedzieć, że układ hybrydowy w Clio to jest konstrukcyjnie ten sam układ co w Megane. A to oznacza, że mamy tradycyjny, spalinowy, benzynowy, czterocylindrowy, wolnossący silnik 1.6. Do tego mamy dwa silniki elektryczne. Oczywiście mamy baterię, w tym przypadku o zmniejszonej pojemności, ponieważ pojemność baterii w Clio wynosi 1,2 kWh, podczas gdy w Megane było to 9,8 kWh. Różnica znacząca, ale dlaczego? O tym za chwilę. I oczywiście mamy tą cudaczną, że tak powiem, trochę skrzynię biegów określaną przez Renault jako Multimode Gearbox, czyli skrzynia ze sprzęgłem kłowym, która de facto posiada 6 przełożeń, ale ona konstrukcyjnie jest dosyć, jakby to ująć, dziwna, ponieważ ona nie ma klasycznych synchronizatorów, które normalnie odpowiadają za zmianę poszczególnych przełożeń. Rolę synchronizatorów przejął w tym przypadku jeden z silników elektrycznych.
Do tego, żeby sobie jeszcze bardziej skomplikować życie, silnik elektryczny trakcyjny posiada swoją dwubiegową skrzynię. W efekcie przełożenia lubią się multiplikować, potrafią się multiplikować, nakładać na siebie. Natomiast istotniejsze jest to, teraz na przykład uruchomił się silnik spalinowy. Za chwilę powiem Wam, jak to generalnie działa w przypadku Clio. Ważniejsze w tym przypadku jest pytanie, czy ten cały skomplikowany układ hybrydowy, jaki zaaplikowało tutaj Renault, działa płynnie, czy działa przyjemnie. I muszę Wam powiedzieć, że krótko mówiąc, tak. Natomiast czym się różni hybryda zastosowana w Clio od hybrydy zastosowanej w Megane czy w Capturze? Bo Megane i Captur posiada to samo rozwiązanie. Konstrukcyjnie jest de facto to samo, natomiast w Clio pojemność baterii jest mniejsza, jak wspomniałem 1,2 kWh, ponieważ Clio to tak zwana klasyczna hybryda, nie hybryda plug-in, czyli Clióweczki nie podłączymy do gniazdka. Nie ma konieczności ładowania tego samochodu. Tutaj w tym przypadku ładowaniem baterii zarządza tak naprawdę sam samochód, zarządza komputer pokładowy i producent obiecuje, że hybrydowe Clio tak naprawdę przez 80% czasu, jak będziemy jeździć, będzie jeździć w trybie czysto elektrycznym. Czy taka jest prawda? Procentowo nie wiem, jak to wychodzi, bo nie liczyłem tego. Natomiast muszę przyznać, że przez większość czasu ten samochód rzeczywiście dąży do tego, żeby utrzymywać się i działać w trybie czysto elektrycznym. Silnik spalinowy sam w sobie, on jest dosyć głośny i to jest tak naprawdę największa wada całego tego układu, ponieważ on podczas uruchamiania czy przy wyższych prędkościach, podczas odpowiadania również za napęd samochodu, jednak wyraźnie go słychać w kabinie, we wnętrzu. Nie wiem, czy teraz to słychać, ale do moich uszu dobiegają wyraźne dźwięki ze strony tego silnika spalinowego. Natomiast bardzo często ten silnik uruchamia się tylko i wyłącznie po to, by utrzymując nieco wyższe obroty, doładowywać akumulator. I muszę przyznać, że robi to w sposób naprawdę efektywny. O, i teraz jedziemy w trybie czysto elektrycznym. Mnie o tym, że jadę czysto elektrycznie, informuje stosowny komunikat na cyfrowych zegarach, ponieważ wyświetla się takie zielone EV, EV. I przez większość czasu faktycznie tym samochodem da się, zwłaszcza po aglomeracji miejskiej, jeździć czysto elektrycznie. Od czasu do czasu ten spalinowiec się uruchomi po to, żeby doładować baterię lub, jak wspomniałem, przy wyższych prędkościach, żeby również dorzucić swoją moc i odpowiadać za napęd samochodu. Natomiast wracając jeszcze do poprzedniej myśli, jak wyjeżdżaliśmy z tej zatoczki, czy to wszystko, pomimo tego, że na papierze jest tak strasznie skomplikowane i niełatwe w wyjaśnieniu, jeśli chodzi o samą konstrukcję i działanie całego układu, czy to ma przełożenie na rzeczywistość w sensie negatywnym? Muszę przyznać, że nie, ponieważ w przypadku Megane absolutnie nie narzekałem na gładkość pracy całego układu napędowego, czy na jakiekolwiek szarpanie, nieprzyjemny mój feedback z tym związany. W Clio jest podobnie. Całość układu działa gładko, działa całkiem przyjemnie. Natomiast jedna rzecz, na którą muszę zwrócić uwagę, pomijam to załączanie się silnika spalinowego, ale również niektóre czynności, jakie wykonuje skrzynia biegów, czy cały ten układ, one są wyraźnie słyszalne, one są dosyć głośne. Nie żeby to w jakiś sposób strasznie przeszkadzało, czy broń Boże denerwowało, ale jest to wyraźnie słyszalne. Mam wrażenie, że w Meganie odbywało się to stopień ciszej, przynajmniej nie dochodziło to specjalnie do moich uszu. Nie wiem, może to jest też kwestia tego egzemplarza, który, jak wspomniałem, jak na prasówkę ma dosyć sporo przejechane, w tym przypadku ponad 16 600 kilometrów, więc no, jak to się ładnie określa w służbie narodu, powinniśmy to liczyć razy dwa. Ale myślę, że reasumując, ponieważ tutaj nie ma się specjalnie nad czym rozwodzić, jako dodatkowy bonus, czy jako dodatkowy walor dostajemy tutaj również bardzo przyzwoitą moc, ponieważ Clio E-TECH, czy E-TECH, to hybrydowe Clio ma w sumie 140 koni mechanicznych, co czyni z tego auta naprawdę całkiem dynamiczny, całkiem sprawny środek lokomocji, to trzeba podkreślić.
A oprócz tego, pomijając cały ten hybrydowy układ, czy całą tą hybrydową otoczkę, muszę przyznać, że pod spodem to jest to samo, bardzo poprawione względem poprzednika, bardzo dopracowane na wielu płaszczyznach, dobrze wykonane w środku, możliwie bardzo bogato wyposażone, właśnie nowe Clio. A to oznacza, że no, nie będę ukrywał, że pierwszy egzemplarz Clio 5, który się u mnie pojawił, wywarł na mnie naprawdę pozytywne wrażenie i tutaj to wrażenie na pewno, że tak powiem, nie osiadło. Ten samochód nadal wywołuje bardzo pozytywne wrażenie, w tym przypadku dodatkowo będąc hybrydą. Nie wspomniałem, skrzynia biegów również, tak jak w Megane, ma tryb B, więc możemy tutaj działać dodatkowo rekuperacją i odzyskiwać sobie energię do akumulatorów, czy inaczej mówiąc, jeżdżąc na jeden pedał i hamując silnikiem. Jako całość muszę przyznać, że jest to bardzo ciekawa, interesująca propozycja. Konkurencja na rynku. Pierwsze, co mi przychodzi tak naprawdę do głowy, to hybrydowa Toyota Yaris. Z tym, że Clio, porównując tak jeden do jednego, wychodzi nieco drożej niż Yaris. Ale z drugiej strony muszę przyznać i uważam, że to będzie bardzo duży plus pod kątem właśnie Clio E-TECH. Jest to bardzo kompetentna konstrukcja. Bardzo kompetentny samochód, który jest dopracowany, ma ciekawy układ napędowy, który się sprawdza, w przypadku którego odchodzi konieczność biegania wokół samochodu z kablami, bo nie trzeba tego auta ładować, tylko jest to po prostu klasyczna hybryda, która sama sobie zarządza tym, kiedy doładowywać akumulatory, kiedy nie. I robi to, jak wspomniałem, efektywnie. Więc myślę, że jest to samochód zdecydowanie godny polecenia, również jako hybryda. Poza tym auto jest całkiem przyjemnie wyciszone, dobrze wykonane, ładnie wygląda. Dla mnie może nie w tym lakierze nadwozia, ale to jest inna sprawa, to jest kwestia gustu. Nie będę przedłużał, dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Link oczywiście do pełnego testu zamieszczę w opisie tego filmu, gdzie, jak wspomniałem, pojawi się pełna sesja zdjęciowa i wiele więcej. Do zobaczenia następnym razem. Hej!